O nie, tylko nie ona! O, o, już się pojawiła! To Małgosia z Minecraft Movie, tego filmu! Wraz ze swoimi piglinami, tymi dużymi bossami. I patrzcie, jak ona wygląda, ma te różowe oczy. To ona wyszła i przyszła do nas. O, o, co jest?
O nie, strzela czymś!
Jo, ej, to się pojawia magicznie w ogóle z nieba. Jak ona to robi? Właśnie, bo dla dzięki tej właśnie różdżce, która ona trzyma ją w ręku, trzeba jej to zabrać. Dlatego, że jak ona zdobędzie ten kamień i portal do naszego świata, to wejdzie i nas rozwali. Dobra, szybko uciekajmy w nogi, w nogi, w nogi, w nogi do lasu.
Nie, nie, szybko uciekajmy!
Ona tu już idzie ze swoją armią, ale my nic nie mamy w ekwipunku, pusto. I musimy coś znaleźć. Uważajmy, już nadchodzi. Co ona wytwarza? Ej, patrz na to! To są jej moce. Lol, o, o, dobra, szybko.
Jest bardzo niebezpieczna, chodź, uciekajmy!
Uciekajmy, uciekajmy w nogi, w nogi, przez las, przez las, biegniemy, ale kto nam pomoże? Jesteśmy sami, tylko ja z Patty. Musimy uważać, dlatego że to właśnie postacie są z Minecraft Movie. Byliście na tym filmie w kinie? On teraz leci, Patty, byłaś? I tam właśnie dużo rzeczy my oglądaliśmy.
Byłam, byłam! I ona chce zrobić, żeby była tylko noc!
No i właśnie tak, ona próbuje tylko noc.
I cała, cała zieleń przestanie istnieć, nic nie będzie kwitnąć, będzie brzydko!
Ona chce, żeby tutaj wszystko było susza, żeby te drzewa wszystkie uschły, żeby nie było trawy i tak dalej, więc musimy temu zapobiec. Okej, przebiegliśmy przez las, uciekamy dalej i jest tam faktycznie, zobaczcie, to Minecraft Movie, to ten film, to ten, patrzcie, to jest Steve, a to jest ten chłop różowy, on się nazywał Śmieciarz w ogóle.
Tak! To jest Gareth!
<laughs> To jest Gareth i tutaj mamy właśnie te potwory atakujące, one przychodzą z w nocy, więc musimy uważać, dlatego że już mamy noc. Lepiej uważajmy. No i tutaj, <laughs> ta śmieszna jeszcze owieczka, patrzcie. <laughs> I tutaj mamy tego chłopaka i właśnie ten chłopak, on był dobrym budowniczym, może weźmy, zbudujmy coś tutaj, bo on robił też w filmie wieżę, tylko nie mamy nic do budowania. Masz coś, żeby budować?
Pusto w ekwipunku.
O nie, nic nie mamy. O, o, tragedia, zaraz ona tutaj przejdzie przez las i nas pokona. Kto nam pomoże? Zaraz, zaraz. Czy tam jest Steve? Ej, to chyba on!
Tak, to Steve!
I'm Steve.
On tak gadał! <laughs> Ej, to on! To on jest! I'm Steve! Let's go! Pomóż nam, Steve'ie, prosimy, pomóż! Wyszedłeś z tego filmu. Ej, patrzcie, rzuca nam, rzucam deski, tak! To ten chłopiec budował w filmie właśnie e, taką wieżę tower, gdzie on e, chronił się przed potworami. Musimy to zrobić to samo. Masz deski i szybko budujmy. Weźmy, budujmy wieżę, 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 wieżę.
Dawaj, dawaj, szybko robimy.
Szybko, szybko, on tak robił, nawalał, więc ja też tak robię wszystko jak w filmie. <laughs> Szybko, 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 tak musisz teraz nawalać tymi blokami dookoła i wieża powstanie właśnie do góry i u góry sobie ją rozprzestrzenimy, nie?
Jak ty szybko robisz?
Oj, źle postawiłem, czekaj. Steve'ie, pomożesz nam?
Musimy się zabezpieczyć szybko!
Proszę, pomóż nam, Steve'ie! Patrz, skoczył! Wow, ale wysoko, patrz na to, jak przeskoczył! Ho, ho, co on zrobił? Ej, ja bym tak nie dał rady z tej góry przeskoczyć dosłownie tutaj. Dobra, okej, pomóż nam, Steve'ie! Potrzebujemy twojej pomocy! Małgosia już tu się zbliża, zaraz do nas przyjdzie przez ten las wraz z całą armią piglinów!
I musimy zbudować tajną bazę. Ona będzie tajna. Potrzebujemy też tu jakiejś lawy. Masz może lawę, wodę? Zrobimy, mam świetny pomysł.
On na pewno coś ma. Musisz nam pomóc.
Połączymy wieżę, ten chłopak właśnie budował wieżę i zrobimy z wieży tajną bazę, czyli dookoła damy pułapki, lawę, jak to zawsze robiliśmy, bo słuchajcie, ja w swoich filmach robiłem też tajne bazy, ja nagrywałem już dwa lata, trzy lata nagrywałem, gdzie dookoła daję właśnie wodę, lawę. Musimy zrobić tutaj świetne pułapki wokół właśnie naszej wieży i to powstanie jako tajna baza wieża. Tak, zróbmy to. I budujemy całkowicie do góry, jak najszybciej się pospieszmy. A ta wieża musi być naprawdę wysoka, dlatego że ten chłopiec właśnie zrobił taką i od niego weźmiemy tą właśnie taką budowlę, jak on to robił, to zrobimy to. Let's go, teraz wspólnie damy radę.
O nie, Smajslow, widzę tam coś w lesie.
Co, co się dzieje, co się dzieje, co? O, nadchodzi?
Zbliża się niebezpieczeństwo. Zobacz, to są zombiaki.
O, o, właśnie w tym filmie też były, tak, to też były takie zombiaki właśnie, dlatego że one atakują i tak samo szkieletory, o nie, tylko nie one, atakują w nocy.
Bo jest noc. O nie, szybko, budujmy.
O nie, e, nadchodzą zombiaki, biegną, o, ja nie mam miecza, Steve, Steve, masz miecz, daj nam miecz, a spadłem jeszcze do środka, dobra, jestem w środku, okej, tu będzie trochę bezpiecznie, ale zaraz mogą nam wskoczyć, próbują wskoczyć, o, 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 teraz szybko miecz, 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 tak, weźmy, weźmy miecz.
A! Wyrzucę ci tutaj, zobacz, daję ci nawet zbrójkę.
O, daj nam zbrójkę, tak to nam pomoże w, w tarciu, w bitwie, dawaj, teraz im nakopiemy, nakopiemy im, wychodzimy, rozwalamy to, czekaj, ja się podsadzę najlepiej, o, podsadzę się, dobra, i teraz zombiacyki, chodźcie tutaj, ha, jestem diamentowy, a, atakują się, rzuciły się na mnie, dawaj, rozwalimy ich.
Pomogę ci!
Dawaj, dawaj, Patty, rozwalamy, rozwalamy ich wszystkich!
O!
A macie zombiaki!
Na nich, zombiaki, padajcie!
Nasza tajna baza będzie najlepsza! A ma z mieczyka! Haha, Steve nam pomoże! Dawaj, Steve, rozwalimy ich! Steve, let's go!
O masz!
Dobra, masz, a masz jeden, dostaje drugi, dostaje trzeci! Wygramy w tym filmie, wygramy!
Pokonani prawie! O, jeszcze tutaj!
Rozwalimy was, cieniasy, jeszcze jeden i drugi, jeszcze ten dostał. A ty mały, chodź tu, patrz jak on macha do nas.
Patrz, jaki zadziorny, no!
O no, i jeszcze co syczy, patrz, został ostatni jeden.
Patrz, patrz go, no!
Rozwalmy go, ostateczny cios! A masz! Po, leży! Woohoo! Let's go! Rozwaliliśmy ich. Dobra, no to teraz w takim razie idziemy. Chodźcie, teraz tutaj budujemy dalej naszą wieżę. Musimy zbudować ją wysoko do góry, żeby ona była taka wielka. No, weźmy się, podbudujmy tutaj i postawmy sobie tak. Dobra, musimy ją naprawdę wysoko dać, tylko uważajmy na moby, dlatego że one przychodzą do nas w nocy. Tak było właśnie tutaj. Z tymi piglinami będzie bardzo ciężko, ale może on nam pomoże, może on przyjdzie do nas i nam pomoże, ale by było fajnie, co? Bo Steve'a już mamy, Steve jest, jeszcze tego brakuje kolegi, albo może ich właśnie, hmm, jakby przyszli, to by było fajnie, no.
Daliby się.
Dobra, mamy już naprawdę wysoką wieżę, zobaczcie, bardzo, bardzo wysoka. Jeszcze budujemy wyżej, jeszcze, o, o. Zaraz, zaraz, tu są creepery, nadciągają creepery!
To?
O nie, jaki creeper, ale zaraz, on jest realistyczny jak z filmu!
O nie!
Creeper wyszedł, patrz, on jest inny. Podchodzą, podchodzą, zaraz, czekaj, ucieknę, żeby nie wybuchnęli nam bazy!
Trzeba odwrócić ich uwagę, bo zniszczą nam właśnie naszą wieżę.
Szybko uciekam, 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 uciekam! O nie, idzie, idzie, idzie! Ała, ale dostałem wybuch! Dobra, żyję, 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 zbrójka mnie ubro- uchroniła.
Ja, żeby nam bazy tylko po prostu nie zniszczyli, ja ich...
Dasz radę, Smajso, uciekaj!
Uciekam, uciekam, uciekam! Od, otrącę ich, otrącę i wyleję lawę, żeby weszły w ale ale wybuchał!
Szybko!
Wow, jaki wielki wybuch! O nie, mam pomysł, mam pomysł. Wezmę, walnę w ich lawę. Czekaj, czekaj, wejdę tutaj, wejdę tutaj, wejdę tutaj. Uwaga, uwaga i zaraz wyleję lawę. Czekaj, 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 chodźcie, chodźcie, chodźcie. A macie z lawy! Leje się lawa, dostało z lawy, patrzcie, wchodzą. Nie, nie wchodzą, co? Ominęły lawę! O nie, te creeper, a jeden wszedł. <laughs> Haha, ale te ominęły, te ominęły. Czekaj, zaraz one nie wybuchają, chcą się nawalać ze mną. O masz, rozwalę was! O masz, dostaję, dostaję. Jeszcze raz biegnę do lawy, żeby ich wrzucić w lawę, żeby to dało radę. Czekaj, czekaj, biegną, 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 chodź tu, chodź tu, taś, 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 zaraz, uwaga, w lawę. No chodźcie, chodźcie, omijałem lawę, patrz jak myślą. A masz z lawy, a masz w lawy. Czy ona nie jest? Ha, wybuch w lawie, dobrze, jest, padł jeden i drugi i trzeci dostał, jest. Ała, je też on mnie podpalił, lol. Ale jeden wybucha, dobra, dostaję, dostaję, płonie w lawie, tak, pak, padaj w lawie, padaj. Czekaj, wepchnę go jeszcze, jeszcze go wepchnę, a masz do lawy, do lawy z tą poważnie, a masz. Do lawy, do lawy, do lawy, go wpycham, do lawy, jest. Jeszcze ten do lawy, dobra, do lawy, do lawy, do lawy, płoną, tak jest. Spłonęły w lawie, uratowałem, dobra, let's go i uciekam. Niektóre creepery mnie biły i nie normalnie wybuchały, ale ten jeden duży.
Haha, Smajso, jak ty to zrobiłeś?
Proszę bardzo, jestem najlepszy, uratowałem was.
<laughs> Super!
Woohoo! A wy macie już taką wielką bazę, jaka ona duża.
No dawaj, musisz teraz do nas tutaj dojść.
Jeszcze musimy jej do góry rozprzestrzenić, bo miał też na boki, dobra, już was, do was wchodzę. Czekaj, musimy zrobić gdzieś tutaj wejście. Hmm, może żeby tutaj było wejście?
Zróbmy platformę.
Okej, zróbmy, zróbcie u góry platformę, no róbcie, ja sobie robię teraz wejście, żeby móc wejść do środka. I od razu zamykam i teraz jeszcze trzeba zrobić schody. I teraz daję schody do góry, żebym postawił elegancko, czekaj tutaj, o i możemy sobie wejść i jesteśmy u górze, tak, to jest normalnie ta wieża jak z filmu, let's go. Ale czekaj, ej, tam widzę jeszcze jakiś zamek, kogo to zamek jest? To twój, Steve? To twój jest? To ty go zrobiłeś? Ej, jeszcze mamy drugą tajną bazę, dobra, jeszcze możemy, i tam są pułapki, o dobra, ewentualnie będziemy mogli jeszcze przejść do tego budynku, to jest Steve'a, on to...
Ej, widzę! Wow!
Ej, to ty budowałeś, tutaj byłeś cały czas? A, on budował to wcześniej, dobra, to ewentualnie mamy plan B. Teraz musimy uważać, żeby Małgosia tutaj nie przyszła. Jesteśmy już, nasza wieża jest gotowa, bardzo wysoko zbudowana. O, o, chyba ona nadciąga, ej, zaraz, zaraz, chyba ona tam jest.
To ona!
Dobra, to czekajcie, zaraz przejdziemy do wielkiej bitwy, ale wy możecie przejść do mojego sklepu po fajne lampki, na przykład szyby. I też mam słuchawki, i głośniki, i wiele rzeczy na moim sklepie. Zobaczcie, nawet tutaj elegancka lampka, gdzie świeci na zielono, e, co tam się dzieje, tu na, też na niebiesko, tutaj też na pomarańczowo, także wpadajcie, zielono, e, wszystkie nowe rzeczy na moim sklepie smajslo kropka p l, dołączcie do mojego teamu, możecie być razem ze mną w teamie. Dobra, i teraz, a później zrobimy własny film, nie? SmileSlow Team Movie. <laughs> Dobra, ej, teraz weźmy się, pospieszmy, nadchodzi Małgosia! Jo, z wielkimi piglinami! O, o, ona ma tą różdżkę. Musimy jej odebrać różdżkę i kostkę, która ona ma. Właśnie, a bo ty, Steve, masz tą kostkę.
Ej, Steve nam coś rzuca.
A, rzuca nam, okej. A, ona pewnie chce kostkę od... Nie, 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 to Steve ma kostkę. To on ma kostkę.
Dlatego, że właśnie ona chce dostać tą kostkę, czyli ona jej nie ma, ona ma różdżkę i do swojej różdżki szuka kostkę, żeby się teleportnąć. Wow, ale walnęło!
O, co to było?
Co jest? Dobra, uważajmy. Na razie tu nie może wejść. Ha!
Jest mocno wkurzona.
Nie możesz wejść. Ha, ha, ale jesteś słaba. Ha, ha, a nie może wejść. O, zobaczcie, Steve ma tą kostkę, o niej mówiłem. To jest ta kostka, gdzie ona też jest tam potrzebna do portalu. Ale jak ona zdobędzie tą kostkę, to będzie miała właśnie władanie nad tym światem.
I zrobi się ciemność i ciemno będzie cały czas, a my tak nie chcemy.
I będzie susza. Właśnie dzięki tej kostce ona chce zabrać. Schowaj ją, Steve, schowaj, musimy ją trzymać. Okej, nie może dostać.
Będzie mrok i będzie strasznie.
Ona potrzebuje... Ej, ona wywala, tam wybucha. O, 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 oni wchodzą, wchodzi do wchodzą.
Próbują się dostać tutaj!
O nie, wchodzi Małgosia zła!
Idzie!
O, o, idzie, idzie, idzie. Ze swoją armią musimy stąd uciekać! Albo się nawalajmy teraz. Ma, mamy przewagę. Bierzmy do tarczy, do ręki i miecz. Dobra, musimy teraz tutaj ją nawalać. Ona tu wchodzi ze swoją armią. Ej, ona coś wytworzyła, uważajcie! To jej moce są.
Co to jest? Co to jest?
Odsuńcie się.
Oddalić się!
Odsuńcie się, odsuńcie się. Ona jakieś moce przywoła, dobra. Trzymajmy się, Steve. Patrz, patrz, ona daje...
Ej, co to robi? Widzisz to?
Ona daje moce tym piglinom, tak żeby były i one wtedy nie padają za dnia ani w nocy. Dobra, rzucamy się, dawajcie, przyjaciele, do boju!
Na nią!
O, masz! Po, po, nawalamy się z nimi!
Padaj!
O masz, co tu się dzieje? Hu, nawalamy, nawalamy, nawalamy! Mocno, mocno, szybko.
Padła! Szybko! Ona nie umie chodzić!
O nie, o nie, nie, uważajcie, uważajcie!
Ha, ha, ha.
Albo lepiej uciekajcie, lepiej uciekajcie! Szybko, szybko, w nogi, w nogi, w nogi, może do tego zamku po prostu. Może lepiej do tego zamku, czekaj, możemy jakoś tu przejść, jak jest jakoś tu wejście? Stevie, prowadź nas, Stevie! Stevie, prowadź nas! Gdzie mamy przejść? U nich jest za dużo, nie wiem, czy damy sobie radę po prostu. Teraz może gdzieś przejdziemy, czekaj, on macha.
Tędy może!
Do tego, tak, tak, do jego tajnej bazy.
Pokazuje Steve.
Ej, to jest jeszcze bardziej zabezpieczone. To jest jego baza w postaci chyba zamku. Wow, ej, ty to budowałeś ile czasu? On tu pewnie sporo siedział. Musiał to zbudować. Dobra, przeskoczmy to, czekaj, musimy uważać na te pułapki. O nie, już wszedłem w pajęczynę. O, o, to są pułapki te, które musimy ominąć. I żeby zobaczymy, czy oni też dadzą radę. Dobra, przejdźmy teraz tutaj. Hops, dobra, przeskoczyłem. Teraz tutaj, chodź, idziemy do środka. Dobra, ej, to jest twój tron. Wow, i możemy wejść do góry i następnie możemy strzelać z łuku. Ej, masz łuk? Właśnie, i wtedy weźmiemy, te, bo ja mam strzały.
On nam rozdawał łuk, ja mam przecież.
A ja nie mam, ja nie mam. To daj nam daj nam łuk i wejdziemy do góry.
Mi dał!
Wejdziemy do góry, dawajcie. I z góry będziemy mogli nawalać. Dobra, tutaj będziemy bardzo...
Podbudujmy się.
Tak, bo zbudujmy się. Tu będziemy bardzo bezpieczni. A do góry wejdźmy teraz. Podbudowuję się do góry. Hops, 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 hops. Szybko, szybko do góry. Okej, jestem. Dobra, teraz to wejdę sobie tutaj. Patrzcie. I jestem bardzo wysoko teraz na wieży. Teraz sobie tutaj wskoczę. Bum! Ha! Patrzcie, jak jesteśmy wysoko. Teraz niech spróbują tutaj do nas dojść. <laughs> Zobaczymy, czekaj, ale gdzie ona jest, Małgosia? Nie widzę jej. O, ona gdzieś może tu się ukrywać. Ej, patrzcie, rozglądajcie się dookoła.
Ona jest sprytna.
Ona jest sprytna. Gdzie ona jest? Tam widzę, tam idzie, tam jest, tam jest! Idzie ze swoją armią pinglinów! Ona nadchodzi! Małgosia zła. Dobra, teraz musimy ją rozwalić.
Ale nie ma szans chyba z tymi pułapkami.
Z łuku nawalać do niej! Dawajcie, z łuku, z łuku, strzelamy, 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 żeby dostały. Dobra, dawaj, strzelamy teraz do nich. Musimy to wygrać. Ona teraz, patrzcie, ten świat robi cały na czarno. Jaką ona ma moc w ogóle. Przechodzi przez te pułapki, zobaczcie. A, próbuję tu wejść. Nie dasz rady, Małgosia, słyszysz? Zostaw nas!
Padniesz zaraz. Tak, patrz, oni nie mogą przejść, twoi.
Patrz, jak wchodzi w te spajki, patrz, patrz, zaraz.
<laughs> Nie mogą przejść, nie mogą przejść.
Ej, co ona tam daje?
To zablokowało ich po prostu, zablokowało.
Jakie plamy czarne.
I co, nie dasz rady? Ona próbuje odblokować. O nie!
Haha, nie pójdą z tobą.
Ona odblokowuje, pomaga im, pomaga im! O, o, najgorzej, pomaga im. Mamy przechlapane, wchodzą coraz to niżej.
Patrz, jak ona przeskakuje.
Nawalamy, nawalamy, z łuku, z łuku, cały czas nawalamy, nawalamy, nawalamy. Dawaj, teraz tutaj, pum, dostaję, ona próbuje przejść, o nie, zaraz tu będzie. Zaraz będzie wielka bitwa. Musimy bliżej podejść, czekaj, bo... O nie, spadłem! O, o, o nie, najgorzej, chciałem bliżej podejść i spadłem. Dobra, chodźcie, chodźcie, musimy tutaj uważać, dlatego że będą przy wyjściu zaraz. Skoczymy tu z boku. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu z boku.
Jestem, jestem.
Dawajcie, dawajcie, ukryjcie się, ukryjcie się, rzucimy się z boku.
Dobra.
Dobra, uwaga, uwaga, idzie, idzie, idzie. Idzie po prawej, słyszę ją. Słyszę ją. Uwaga, jak ona tu, jak ona tu wejdzie, wejdzie poważnie przez te drzwi, to się na nią rzucimy od razu.
Zbliża się, też słyszę te kroki.
Uwaga, uwaga, trzy, dwa, z mieczyka, no dwa, jeden i...
Dobra, ale ze, z czego? Z mieczyka.
Słyszę ją, idzie, idzie. Teraz! Mo, dawajcie, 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 na nią, na nią, na nią!
Na nią!
Wielka bijatyka!
O masz! O masz!
Huhu!
Jeju, jaka ona jest silna!
Pigliny! To są sługusy jej, trzeba ich rozwalić! No z tarczą też się chrońcie tarczą, chrońcie się tarczą. No, odpycham ich tarczą, patrzcie, dostałem z tarczy, widzicie? No, do, dostaję, dostaję, dobra. Jeszcze ją, jeszcze ją! O, ona coś tu wytwarza. O, dawaj tą różdżkę! Musimy jej zabrać różdżkę, to jest najważniejsze.
Zabrać jej! Żeby wyleciała!
Zabrać jej różdżkę, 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 atakować różdżkę!
Na nią!
O, dawaj różdżkę poważnie! No masz, dawaj, dawaj, dawaj różdżkę, zabierzcie jej, zabierzcie jej, zabierzcie jej! Za wszelką cenę tą różdżkę musimy dopaść! Zabrać jej, zabrać jej tą różdżkę, zabrać!
Dawaj ją!
Dawaj, dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją! Masz, zabieraj ją, zabieraj ją! I mam, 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 mam! Teraz ja mam różdżkę! Zdobyłem różdżkę złej Małgosi!
Ja.
Lo, ale wygląda kozacko. Dobra, teraz daj mi tą kostkę i będę miał władzę nad całym światem Minecraftem. Patrzcie, mam teraz tą kostkę i połączę teraz to. Patrzcie, mam kostkę oraz tą różdżkę. O, już jest, jest po niej. Chodź tu, Małgosia, nie uciekaj. Chodź tu, Małgosia, nie uciekaj. Patrzcie, ona ucieka. O, patrz jak zjewa. Ha, i tu masz jeszcze z tego, czekaj. Wezmę tą tarczę jeszcze ściągnę.
Z łuku!
Uwaga, uwaga. Wrzucam ją, wrzucam ją. O, masz! Czary! A! Nie, ona uciekła. Ała, co to nawala? Ej, nie we mnie! Jeszcze nie umiem tym sterować, ups. <laughs> Jeszcze nie umiem tym sterować.
Dzięki, we mnie trafiłeś.
O nie, dobra, ona ucieka, Małgosia ucieka po prostu. Zobaczcie, ona zwiewa, <laughs> ha, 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 ha. Zwiewasz, czy ja się jeszcze, ci jeszcze zobaczymy sobie. Małgosia odeszła, ale niestety przeżyła. Dobra, ej, patrzcie, nawala jeszcze. Poleciała ta kula. O nie, nie, nie jest to co, ej, to leci w ciebie, u, przepraszam, jeszcze nie znam.
Dzięki, SmileSlow.
Nie znam się jeszcze na tej różdżce, ale Małgosia uciekła. Teraz zdobyliśmy jej różdżkę Małgosi, ale ona zwiała, czyli ona przeżyła. Faktycznie ona żyje. Daliśmy radę! Woohoo! Ze Steve'em! Let's go, Steve! <laughs> Haha, daliśmy radę pięknie, Steve nam pomógł, bo to był właśnie Steve. Jeszcze brakuje tego chłopaka, tej dziewczyny i tej. Może poznamy to w następnych filmach, także oglądajcie, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o subiku, łapeczka w górę, żebyście też byli jutro i daliśmy radę. A jeszcze tego brakowało, no, ale Małgosia też nam uciekła. Właśnie nie wiadomo, gdzie Małgosia pójdzie. Czy ona nam coś zrobi? Czy ona nam zaatakuje, nie wiem, naszą wioskę, cokolwiek się stanie, nie wiadomo. Także subskrybujcie i wpadajcie na mój sklep po fajne nowe lampki, gdzie jest SmileSlow Team oraz Shiba. Tak samo mam nowe słuchawki, głośniki na SmileSlow Team. Let's go!